Startuję zapraszam. Start. E, Okej, no to może przedstawcie się, kim jesteście, skąd jesteście i jak nazywa się wasz projekt albo grupa.
No to ja mam na imię Agnieszka.
Karolina.
E, jesteśmy z Subków. E, nasza grupa to Alternatywa, jak zresztą widać. E,
Mhm. I czego dotyczył wasz projekt?
nasz projekt e, doty- dotyczył ogólnie zajęć plastycznych przeznaczonych dla dzieci w wieku od dziesięciu do trzynastu lat. E, w ramach projektu stworzyły, stworzyliśmy dzieciom specjalistyczną pracownię plastyczną, co miało miejsce na początku organi- organizowania projektu. A teraz od maja do sierpnia będą trwały warsztaty, w, w czasie których wraz z dziećmi skupimy się na technice dekupażu. Będziemy malowali pastelami, węglem, farbami, ołówkiem, kredkami. Również będziemy lepili z gliny oraz wykorzystywali inne materiały, takie jak guziki, koraliki czy wstążki, po prostu do tworzenia, co nam w sumie wyobraźnia podsunie.
Mhm, rozumiem. Okej, dziękujemy bardzo, powodzenia przy realizacji projektu.
Proszę bardzo.